Witam was bardzo serdecznie, z tej strony Ojciec Dwójki Dzieci. Zapraszam was na kolejny challenge. Tym razem co wygrało? Same brązowe karty, także dzisiejszy odcinek to będzie Dziewczyny lubią brąz. Tak, pierwsze miejsce, najwięcej, największa ilość komentarzy, jedziemy. Na ten challenge postanowiłem wybrać Królestwo Północy, Foltest i tworzymy same brązowe karty bez srebrnych i bez złotych. Bo jeszcze mieliście taki patent, żeby dodać srebrne, ale będzie jeszcze śmieszniej, jak same będą brązowe, więc dziewczyny lubią brąz. Więc już, żeby się nie męczyć, ustawmy sobie na brązowe karty. I tak, na pewno ja bym potrzebował medyków polowych na maksa. Na pewno zwiadowcy rębaczy na maksa. Na pewno zwiadowcy ze Screenfreed. Chcę się wyłożyć ze wszystkich kart, jakie mogą być. I teraz tak, karty, które mogłyby mi pomóc, to może będzie tak. I ewentualnie... dwanaście kart mamy. Jest śmiesznie. Z takich śmiesznych akcyjek. Tak, grzyby. Też nie, nie jestem do końca przekonany. Ale może to się udać. Grom. Okej. Na pewno brzaski. Fiu, fiu. No jeszcze mamy sześć kart do wykombinowania. Co by tutaj jeszcze wymądzić? <laughs> Z takich głupotek. Redańska elita złota, ale to kurczę nie mamy za bardzo karcioszków. Ja bym raczej na trebusze się skłaniał. Chyba, chyba trebusze byłyby najlepsze. Hmm. <laughs> Na pewno rozdarcie damy z raz co najmniej. Okej. Jeszcze wiecie co? Z takich śmiesznych głupot. Może adrenalina. Adrenalina by się przydała. Mhm. Mm. Wiem, co zrobimy. Wiem, co zrobimy. Wiem, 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 co zrobimy. Okej. Przepływ adrenaliny. I ja tym razem redańską Lilitę bym sobie wybrał. Mhm. Jest dwadzieścia pięć kart. I tak zrobimy. Grom wywalimy. Jaskółka. Może adrenaliną coś jeszcze porobimy. dwadzieścia pięć. Coś takiego. Coś takiego może zrobimy. Będzie hardcore. Ale może się uda. <laughs> Dobra. Zobaczmy, jak ta talia brązowa sobie poradzi w prawdziwej rozgrywce. Oczywiście nie będę grał rankedów, bo to jest bez przesady. Ale no zobaczmy, zobaczmy sami. Potyczka. Ach, nie nazwałem talii, nazwę ją później, nieważne. Zobaczmy, jak to wyjdzie. Jestem strasznie ciekaw. Jak tym grać? Wybrałem takie karty, które będą wyrzucały nam, znaczy będą nam czyściły, czyściły talię. Troszkę.
Zginiesz, robaku.
O,
Zewrzeć szyki!
bardzo źle trafiliśmy. Oby to nie była pogodynka. A to może być to pogodynka. Fiu, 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 fiu. Fiu, fiu, fiu. Mistrzowie moi. Ojejku, rozdarcie. Out. Dobra. Ze zwiadowcą musimy wywalić. Boże, jaka bekowa talia. Hmm, hmm, hmm. Dobra, rzucamy zwiadowcę.
Idziemy.
Jaki menel.
Powiedz, że żartujesz.
Okej.
Za króla!
Ciekawe, co gościu zrobi.
Idziemy.
Okej. Krabopająki będzie kombinował. Co za skubaniec, to będzie złe. To będzie złe, ale nie wiem, czym go pyknąć. Nie, nie, nie walniemy go. Za Chiny.
Redania!
Mhm. Nie zjadł nikogo. Teraz będzie, na pewno gul zostanie zjedzony. Ten zacznie sypać szaleństwem. Dlatego zostawimy sobie rozdarcie. I teraz robimy manewr taki. Hmm.
Wiedziałem, mówiłem ci, barani łbie!
Okej. Tak zrobimy. Ty śmierdzielu jeden. Ale menda. Szkoda. Szkoda, szkoda. Uuuu, shit. Shit, dwie dwójki. Mm, nie chcę klonować dwójek. Nie chcę klonować dwójek. Hmm. Bardzo brzydko, kolego. Bardzo brzydko. Nie jestem z tego przebiegu <laughs> wydarzeń zadowolony i to zupełnie. Fiu, fiu, fiu. Ale z drugiej strony... Ach, chrzanić to.
Naprzód! Do boju!
Niech będzie złote. Mhm.
Won mi stąd. Jaki żul menelski.
Za Kaedwen!
Myśli? Myśli?
Przecie nic nie mamy. Przecie nic nie mamy. Nie mogę się doczekać bitwy.
Okej.
Poddaj się, oszczędzisz mi czasu!
Nie, Cirka mu przejdzie na drugą rundę. Jaka menda. No dobra, pas. Boże, jaka dziwna runda, powiem szczerze. Przedziwna runda, nie wiem, co się teraz stanie. Niech się dzieje wola nieba. trzydzieści dwa nie może przejść. Bardzo dobrze. Ła. Ua, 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 ua. Bardzo dobrze.
Redania!
Nawet weszło.
Nie rozśmieszaj mnie!
Za króla!
Ale nie to! Czy to się uda? <laughs> Wygrałem! Wygrałem challenge'a trzeciego. No nie wierzę, samymi brązowymi pojechałem typa. <laughs> Jaki czad! Mam nadzieję, że wam się podobał ten odcinek. Ja jestem w totalnym szoku. Mam nadzieję, że wy również. Ale to była miazga. Piszcie kolejne pomysły. Bardzo mi się podoba ta seria. Mam nadzieję, że wam też. Piszcie komentarze, naprawdę są ważne dla mnie. Jak widzicie, one mają znaczenie. Wasze łapeczki przy komentarzach mają duże znaczenie, bo robię po prostu kolejny odcinek z tego, co ludzie chcą. Czyli wy. Trzymajcie się, do zobaczenia. Zarąbisty odcinek, pa! O człowieku!